Witam Państwa bardzo serdecznie. Michał Ruda, namiestnik Chorągwi Husarskiej Marszałka Województwa Pomorskiego. Proszę Państwa, spotykamy się po to, aby cały czas trenować, aby przygotowywać się do najwspanialszej bitwy, która już w sierpniu odbędzie się na polach gniewskich, nadwiślańskich. I żeby to uczynić sprawnie, żeby to uczynić bezpiecznie, trzeba trenować. Trzeba trenować koni, ludzi. Spotykamy się Chorągiew Husarska, spotykają się nasi przyjaciele z całej Polski, a i kilku cywilów, którzy jeszcze nie wiedzą, po której stronie się ustawić. Także tu znajdziecie. Zapraszamy wszystkich, jeżeli macie ochotę, jeździcie konno. Jesteśmy tutaj raz w miesiącu. Łatwo się dowiedzieć kiedy. Jesteśmy do Waszej dyspozycji. Drugi sejmik Ziemi Kociewskiej okazał wielkie zainteresowanie naszą bitwą, z czego się bardzo cieszymy, bo jak już nie jeden dowódca rzekł, do wojny potrzebne są pieniądze, pieniądze, jeszcze raz pieniądze, więc już z góry dziękujemy wszystkim, którzy postanawiają się i swoim orężem, i swoim koniem, ale także swoją kiesą do tej bitwy przysposobić.